Z listu do Filipian. On to, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi, stając się podobnym do ludzi. Tylko w Nim, przez Niego i dla Niego. Jeśli chcemy budować jedność, to musimy ją tworzyć, współpracując ze sobą, rezygnując czasami z samych siebie, z własnych racji, wsłuchując się w tego drugiego, nawet jeśli niekoniecznie jesteśmy w stanie mu przyznać rację. Ważne jest, żeby słuchać, żeby rozumieć. I czasami naprawdę trzeba zrezygnować z tego, co ja chcę powiedzieć, aby budować jedność, by nie ranić, by nie krzywdzić, by tą jedność budować poprzez miłość.
Wiemy, że jedność jest bardzo trudnym zadaniem i że uczymy się tego przez lata. I że dla jedności i dla budowania jedności musimy czasami zrezygnować z wielu rzeczy. Tak samo jest w bycie we wspólnocie.
Mamy nadzieję, że tę jedność będą budowały też nasze spotkania wspólnotowe. I takie spotkanie nas czeka już 7 grudnia w katedrze. Na to spotkanie bardzo serdecznie zapraszamy. Budujmy jedność między sobą. Takie spotkanie odbędzie się także w Górce Klasztornej i tam również zapraszamy członków ruchu, no szczególnie tych, którzy są osadzeni właśnie w tych rejonach w pobliżu Górki Klasztornej. Te same czynniki, które budują jedność, sprzyjają w sposób oczywisty także ewangelizacji. Bo przecież ewangelizacja to spotkanie z drugim człowiekiem, to tworzenie relacji, czasami bardzo bliskich, a czasami bardzo trudnych, ale jest to jednocześnie pokonywanie barier, które służą temu, by ostatecznie człowiek, którego spotykamy, z którym tworzymy relacje, by spotkał w nas Chrystusa.
Bardzo się cieszymy, że za ewangelizację biorą się młodzi ludzie, członkowie diakonii ewangelizacji. Serdecznie Was zapraszamy na koncert uwielbienia, który organizują własnymi siłami i własnym pomysłem. Ten koncert odbędzie się 13 grudnia w Kościele Świętej Trójcy o godzinie 16. Koncert ma piękną nazwę, nazywa się Uwielbienie Doksa. Zachęcamy Was do sięgnięcia do słowników, co to znaczy, bo my właśnie tak zrobiliśmy.
Wspominaliśmy już, że spotkania kręgu w tym roku formacyjnym odbywają się wokół tematu credo i w grudniu prowadzą nas do tajemnicy przyjęcia ciała przez Jezusa Chrystusa, co jest jakby też naturalnym wspomnieniem w związku z świętami Bożego Narodzenia, bo wspominamy to przecież w tym czasie i historię zbawienia, i zwiastowanie, i w końcu narodzenie Jezusa Chrystusa. Święty Paweł, którego cytowaliśmy na początku, mówi o dobrowolności przyjęcia ciała przez Jezusa Chrystusa i o tym, że to ciało przyjęte przez Niego prowadzi do służby. Mówimy wcielić w życie, to znaczy realizować to, w co wierzymy. Chrystus ma moje nogi, moje ręce, moje oczy i moje uszy, żeby to, w co wierzymy i to, co przynosi dobrą nowinę, mogło być realizowane. To ja służę innym ludziom we współpracy z Nim. Pytanie, które stawiam sobie i którym się dzisiaj dzielę, to jest to, czy to się już zaczęło w moim życiu realizować, czy tak rzeczywiście jest i czy ja naprawdę tego chcę. Mówiąc o świętach, polecamy Wam waszej modlitwie i waszemu wsparciu wszystkie diakonie, bo jest to miejsce realizacji służby. A w tym miesiącu szczególnie diakonie miłosierdzia, bo to jakoś naturalny czas, kiedy ich zaangażowanie jest o wiele większe. Pozdrawiamy Was serdecznie, owocnych spotkań. Odezwiemy się jeszcze przed świętami.
Szczęść Boże, bardzo serdeczne pozdrowienia z Krościenka, z rekolekcji kapłańskich dla moderatorów oazowych. To tutaj w Krościenku, w centrum, gdzie spoczywa także w tym pięknym kościele ksiądz Franciszek Lachnicki, Sługa Boży. Szczęść Boże.